Yo, dobra widzowie, także to jest bardzo taki randomowy odcinek, ale z tego, co się dowiedziałem, dopiero się obudziłem, ale wyszedł nowy update w Geometry Dashu i wyszły eventy, oh my god. Mapa jest dalej zablokowana, więc nie jesteśmy na update'cie dwa kropka dwa jeden. Versus Mode dalej nie działa. Um, tutaj czy coś jest? W ogóle te skrzynki już otworzyłem, jak widzicie. Mam trzydzieści siedem kluczy teraz. Okej, są nowe te... Co to jest? Co jest? Jakaś nowa skrzynka, nowe klucze. Otwórz, otwórzmy sobie jeszcze to, bo nie wiem, co za to dostanę. Okej, taką ikonkę, spoko, spoko. I jeszcze to. Okej, i tutaj jest taka ikona, ona jest naprawdę słaba, więc tej nie będę używać. No i sprawdzamy teraz te eventy. Uwaga, uwaga, this looks interesting, no to prawda. Ładuje nam się. I nie ma nic. Okej, że jeszcze jedno, bo widzę, że został... Jest nowy podobno vault. Patrzcie, tutaj. Jest! Co dostanę? Uwaga! O, orbsy. <laughs> Jeden orb. Co dostanę? Shard, nice. Dostałem pięć. Okej, co dostanę? sześćdziesiąt dziewięć orbów. Okej. Jeden orb. Okej, i ostatnie hasło. Nice. Co dostajemy? Sharda. Okej. Jeszcze wiem, że wcześniej wyszedł ten Haunted Gauntlet. Wow, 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 wow. Co się dzieje? Boss fight. O nie. Dobra, dalej już tego poziomu nie będę grał, ale jest zarąbisty.
Dobra, widzowie, dowiedziałem się o nowych rzeczach, które jeszcze wyszły, czyli tutaj y, w achievementach. Robto wprowadził achievementy do trudności Insane i jest tak. Jest y, za pięć, za dziesięć, ten ball wygląda naprawdę bardzo fajnie. Za dwadzieścia pięć, za pięćdziesiąt, za siedemdziesiąt pięć, za sto, dwieście, trzysta, czterysta i za pięćset jest ostatni. Jakby ja nie wiem, kto chce przechodzić pięćset insane leveli. Ale kolejna, najważniejsza rzecz w tym update'cie to oczywiście to eventy. Jest tutaj uh, Back on Dash od Audio Visual. Jest to y, pierwszy eventowy level i sprawdzimy sobie. Y, nie wiem, co ten level ma związek z y, No Copyright Sounds, bo jakby dosłownie chodzi o to, że, że to miało być w tym y, No Copyright Sounds z i G D album, ale no. Y, ale dodatkowo jeszcze jest nowy kod w, y, w tym nowym vaulcie, który się nazywa DevRate. Ten, ten vault i się nazywa, kod brzmi Back on Dash, czyli ten eventowy level, tak samo. I dostajemy za niego, uwaga, sprawdzimy, takiego ikona, spoko. Dobra, to wiecie co? Po prostu przejdę większość tego poziomu, ale po koniec wyjdę. Okej. Wygląda, ta część wygląda spoko. O Jezu, myślałem, że to są te. Myślałem, że to są kolce. Ale nie, to jest tylko taki detal. Okej, ta część wygląda naprawdę fajnie. Szczególnie te jump pady mi się podobają. Aha. No. Ta część wygląda spoko. O, to już jest naprawdę ciekawe. To tło jest bardzo fajne. Ta część wygląda naprawdę fajnie. Tutaj taki robocik. O, to wygląda, ta część wygląda super. Mam coina, ups. Nie muszę zbierać coina, bo i tak tego poziomu nie przejdę. W sensie przejdę, ale wiecie, o co mi chodzi. Ale bardzo fajny jest ten detal z kostką, która przeskakuje nad kolcami. Ten robot jest bardzo fajny. Bardzo fajną dekorację ma. Super to wygląda. Okej, ship. Back on Dash. O, ale fajne! Ale części zarąbiste. Jeszcze się tak dobrze to synchronizuje z muzyką. A to jest ciężkie jak na cztery gwiazdki. Ło, ale transition! A ten ball wygląda jeszcze lepiej. A nie, ta audio visuala ugotował z tym poziomem. Co jest? Myślałem, że przez chwilę. Co tu się dzieje? Nie, nie wierzę.
Zginąłem tam. Tamten cube był tak... Tak, tam się tyle działo, dosłownie. Ten początek jest taki niewinny, ale potem ten ship, ten cube... I tak jakby dosłownie, im dalej się do tego, w tym poziomie dojdzie, tym lepszy on się staje i bardziej udekorowany. I cięższy w sumie też. Bo to jest naprawdę ciężkie level jak na czterogwiazdkowca. Może ja po prostu jestem słaby. Lecimy, Bacon Dash. Ale z-, ten ship part jest zarąbisty. To jest moja top dwa ulubiona część w tym poziomie. Ten ball też jest zarąbisty. Ło, prawie tam zginąłem. Co tu się dzieje? Jest, to tyle. Dobra, ja zeksituję na wszelki wypadek. No i cyk, to był super fajny level, naprawdę, nie-, niesamowite. Wow, ale to jest bardzo fajny level. No i dobra, także to by było tyle z tego update'u, siema.